Miejsce, ledwie trafiłem. Nie wiem jak wy, ktoś miał problem tutaj trafić? Niech da brawa. Wszyscy wiedzą. Nie, ja tu przyjechałem, chodzę i tak patrzę, myślę, czemu jeszcze na Orliku krzeseł nie ma rozstawionych? Przecież jest światło, jakieś dzieci grają, przecież my tu gramy chyba, nie? Są ludzie z hotelu? Dzisiaj goście hotelowi? Kto przyszedł na mnie konkretnie, niech da brawa? Kto przyszedł, bo jest gościem hotelowym? Nikt. A jeden pan, tak? On jest w piwnicy, mówi, jest ciemno, można walić konia, tak jest. Haha! Jezu, ja tu szedłem, nie? To jakbym grał w katakumbach, kurwa. Jakbym tu szedł psem, bym myślał, że Wołoszański nagrywa. Ludzie krzyczą, co się dzieje. Ja tu wchodzę, pięknie pan nas wita w cekinowej marynarce. Ja się bardziej czuję, jakbym wchodził do klubu Go-Go niż na stand-up. Siadać, dziewczynki zaraz wyjdą, piwo 20 zł. Ja wchodzę, patrzę, czemu Rudi Schubert, kurwa, strzela laserem do ludzi i nie śpiewa. Pani z banku przyszła, tak? Wszyscy, tu też się podobało mi, że pani z banku przyszła, to specjalnie po krzesło polecieli. Kurwa, bo pani z banku tutaj. Ale pani z banku jest? Jak pani się podoba?
Nie ma pani z banku.
A czemuż to mi się wszyscy uczepili?
Dobrze, pani z banku, już panią zostawiam. Może pani kupić moje milczenie? Chciałbym kredyt na 2%. Już nie ma wniosku, słyszałem, ale... Czy jesteśmy w stanie coś ogarnąć? Pani powie tak i ja zostawiam panią w spokoju.
Ja mam kredyt na 1%.
Wow. Wow. Super okazja. Nie no, ale obiecałem jej, że jak mi da dobrą ofertę, to ją zostawię, no. Może pani wskazać osobę, do której mam się dojebać? Za tą uczciwą. Czy pani wie, że będą przekleństwa? Czy pani to odpowiada? To jest ostatnie moje pytanie.
Pełna obora jest.
Kochani, przepraszam. Nie klaszcie! Nie, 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 słuchajcie. Ona dojebała wam. Ona powiedziała o nas obora i kurwa bydło chyba to. Ona wam dowaliła, a wy brawo! No dla pani z banku jesteśmy oborą, kurwa.
Super być, fajnie tu jest, bardzo fajna energia, wy jesteście super, tak jak mówiłem. Z kimś bym może pogadał, wy to siedzicie tak na środku, aż, no nie wiem, czy z wami, bardziej pani wygląda na taką miłą, na miłą osobę taką, że życia poznała, że ten dworek to pamięta, jak tu jeszcze fundamenty były, kurwa. Ona wylewała, ona zatwierdzała budowę, pani. Ona w 60 mówi, chuj, tutaj nic nie było, ja zatwierdzam dworek, pani z banku dała kredyt 1%. Róbcie oborę, kurwa. Dlatego bydła z Kozłowa. Jak ma pani na imię? Ewa? A skąd pani jest, pani Ewo? Z Gliwic. Tu obok, tak? Bo to Kozłów czym jest dla Gliwic? Oborą.
Gliwice są pod Kozłowem.
Słucham?
Gliwice są pod Kozłowem.
A, dobrze. Sołtys, kurwa, Kozłowa jest. Jaki kurwa oburzony, na mapie jest błąd. Bramki na A4 kończą się na Kozłowie, nie na Gliwicach. To jest kurwa civilization. Kozłów, kurwa, jest Gliwice pod Kozłowem, jebnięty. Tak ja bym powiedział, że Wrocław, jak Wrocław jest pod Wałbrzychem, nie?
Pod Mokronosem.
Co pod Mokronosem? Okej, dobrze. I już wiemy, że tam też masz filię, kurwa. Mokronos to jest filia Kozłowa i on zarządza dwoma wioskami naraz.
Doradzam w sołectwie.
Doradzasz w sołectwie. Bez kitu. Bez kitu. Czyli Kozłów, czyli tutaj ktoś jest z Kozłowa w ogóle dzisiaj? Ja tu gram. To było gdzie? To chyba do Gliwic trzeba było zrobić. W Gliwicach było zrobić, a nie w Kozłowie. Ludzie z Kozłowa to nawet nie wiedzą, że... <laughs> Oni idzie gościu ze szlugą, kurwa, z ziemniakami, mówi, kurwa, co to za krzyki w oborze? Co to? Kaj on mordę jest? A tu Gliwice sobie przyjechały ulżyć. I Ewa, ty z Gliwic, tak? Ewa, z kim do nas dzisiaj dotarłaś? Chuj, cały rząd. No pokazane, tu proszę, wszystko. Odcinam się tylko od sołtysa Kozłowa. Jego.
Kasia i Oskar. Kim są dla ciebie Kasia i Oskar? Znajomymi.
Wel dziećmi.
Jak wel dziećmi?
No tak przyszli komedii, tak wyszło jakoś.
Jak przecież oni są dorośli, to jak dzieci?
Wszystko przez Wila.
Okej.
Zapytaj Wila, on się tak
Aha, czyli oni po prostu byli
Znaczy, on był przy poczęciu.
Przy czyim poczęciu?
Przy poczęciu.
Stary, masz 4 dychy, kurwa.
Naszym!
Jesteś starszy od niego.
54.
54 lata masz?
Nie, 31.
A pierdolisz, jakbyś miał 80. 54, to ile masz? 31. Nie dziwię się, że włosy wypadły, też bym nie chciał rosnąć na takiej głowie, to... Nie, bez ofensu. Dobra, masz ładną glacę, ładnie. Ładna, ja na przykład nie mógł...
Natłuszczałem dzisiaj długo, wiesz?
Natłuszczałeś? A czym się natłuszcza głowę w Gliwicach? Brzuchem sołtysa z Kozłowa. On jak idzie na solarium, to jest słonina wędzona, wiecie, o co chodzi? Nie, nie chcę cię obrażać, to nie jest mój styl. Dajcie brawa przyjacielowi tutaj z tej strony. A ja wiem skąd.
Barmanem na tym dancingu.
Słucham?
Ja jestem barmanem na tym dancingu, a nie sołtysem.
A, to ty pełnisz jeszcze jedno.
A, od razu się zmienia
Ale super, no barman czy sołtys i tak najebany, to... To się zmieniła tylko nazwa, ale nie funkcja po prostu. To pole. Czyli tak jakby dziećmi. Rozwij myśl, to było tak, że oni nie mieli gdzie zamieszkać, bo byli z Kozłowa. Chcieli się przenieść do dużej aglomeracji, do Gliwic i ty ich wpuściłaś, dorosłych ludzi.
Znaczy inaczej, sołtys nas wyjebał z Kozłowa i zatrzymaliśmy się w Gliwicach.
Ale jak, wy mieszkacie razem?
Sołtysem?
A to jak, co cię łączy? Wychowałaś go? Karmiłaś go?
Sama nie wiem, jak to się stało.
Wow. Czy jest na sali lekarz Ewy, żeby przypisał mi to samo? Bo Ewa widzi dorosłych, obcych ludzi jak własne dzieci. Dobrze, że masz ich, bo ja sądzę, że w chacie byś miała 30 kotów, jakby nie oni.
Nienawidzę kotów.
Nienawidzisz kotów? Są kociarze na sali? Bardzo mi się podoba reakcja kociarzy. Tak!
Kurwa, nie pytam się, czy są psiarze, bo usłyszę łof! Zaczną na mnie szczekać, kurwa. Nie lubisz kotów? To czemu nie lubisz kotów?
Nie. Mam uraz i koniec.
Masz uraz do kotów? <laughs> Dobra, to mnie bawi. Co ci kot zrobił, że masz uraz do kotów? Jak dużo rzeczy?
Wolę.
Wziął na ciebie chwilówkę? W ogóle nie, dużo rzeczy. Co może kot odpierdolić? Może ci, nie wiem, no zjeść mysz, kurwa, nie wiem, no co może kot zrobić takiego?
To było dawno i nieprawda, dawno i nie pamiętam.
Dobrze, Ewa, dobrze. O, tu mi się podoba pan, że pan jeszcze dorzuca do występu dźwięki. O! Ty to jesteś, ty przyszedłeś z tą od miał?
Nie!
Ona tam. <laughs> Mi się podoba, gościu siedzi. Chwilę, musiałem się zastanowić. O! On za mnie wydał dźwięk myślenia. O! Jak masz przyjaciel na imię? Kamil? Kamil też z Gliwic, czy z Gliwic? I czym przyjechałeś do nas z Gliwic?
Żoną.
Z żoną? Tam było Z przed żoną, czy z żoną przyjechał? Wsiadł na żonę, kurwa, i mówi zapierdalaj do Kozłowa. Gdzie? Do obory mnie wieź. Na żonie, kurwa! Bo tak trzeba wjechać do Kozłowa, żeby się wtopić w tłum, kurwa, żeby stojaki nic nie poznawali, nie? Autem jesteś podejrzany, ale jak jedziesz na babie, chuj, dobra. Ten chłop nasz tutejszy, sołtys nie sprawdza nawet paszportu, kurwa, mówi wjeżdżaj. Kamil? Kamil. Żona? Jak oceniasz Kamila? Po tym, co powiedział przed chwilą? Przywiozłeś go. Jak długo jesteście razem?
7 lat.
7 lat? W chuj. To długo. 7 lat to długo. I dzieci są? Nie ma dzieci? A ty byś... Fajnie tak, kurwa? Fajnie? Cię własną bronią wykończę, kurwa. Będziesz na mnie uczał, kurwa. Chcesz mieć dzieci? Czemu, Kamil, nie chcesz mieć dzieci? Czemu się ociągasz? A cię wpierdolę, zobaczysz. Dzisiaj to żona będzie jechać na tobie, gwarantuję. <laughs> No czemu się ociągasz? Czemu nie chcesz mieć dzieci? No bo ty nie chcesz.
Czekam, aż pies zdechnie.
Ale co, jesteś zazdrosny o psa? On też jeździ na górę, czy... Że on leży pod łóżkiem, tak jest, Kamil, zaczynaj. Co to jest? Co to jest za wytłumaczenie? Wy mieszkacie w budzie, kurwa, że nie macie miejsca? Jak pies zdechnie, to chuj, no. Co to jest, kurwa, za logika, kurwa? Ile pies ma lat?
12, 11?
Miesięcy.
Ale czemu? Ale co, mieszkacie w mieszkaniu, w domu, czy taki powód rzuciłeś, a tak, żebym się odpierdolił?
To będzie luz, nie? Teraz wiesz, stary pies. No stary pies.
Stary pies. Jak, czekaj, 12 lat, ale co przeszkadza ci, że pies jest stary? Co on może zrobić?
No właśnie już nic nie robi prawie.
Aha.
No.
No to kurwa, tym bardziej, no.
No a jak?
A co on ma robić? On ma ci dziecko chować? No bo słuchajcie, ja rzadko bywam na Śląsku, ale nie wiedziałem, że w Gliwicach zaniańkę robi pies, kurwa.
W Kozłowie!
Ty też tak uważasz, że to pies jest powodem? Czy coś innego?
Jeszcze czekamy na razie, o, tak.
Czekacie. A ile planujesz mieć?
Jedno, dwa, <laughs> dwa może.
Jedno, dwa? Dwa może?
No.
No, tak, to samo miałem w głowie, nie? Że pies zdechnie, Kamil już w gaciach szczeka w sypialni, ona ze szczeniaczkiem. Patrz, co znalazła. Kurwa, słuchajcie, musicie pośpieszyć się z tym dzieckiem, bo skończycie jak Ewa. Obcych ludzi będziecie przyganiać. I potem będziecie pierdolili, że mam uraz do psa. A u ciebie pewnie kot siedział, ty też miała tak. Kiedy, kochanie dziecko, jak kot zdechnie?